Dzień dobry. Otwieramy oferty na zadanie Budowa sieci kanalizacji sanitarnej w gminie Nisko, w tym zadanie pierwsze, budowa sieci kanalizacji sanitarnej w Wolinie, zakres 2020 roku. Zadanie numer 2, budowa sieci kanalizacji sanitarnej w Nowej Wsi, zakres 2020 roku. Kwota brutto przeznaczona na realizację zamówienia wynosi 304 531 zł 69 groszy. Wpłynęły 3 oferty. Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjnych Korkosz Spółka Jawna Nisko. Cena brutto 184 500 zł. Zadanie numer 1. Budowa sieci kanalizacji sanitarnej w Wolinie, zakres 2020 roku. Cena brutto 3690 zł. Zadanie numer 2. Budowa sieci kanalizacji sanitarnej w Nowej Wsi, zakres 2020 roku. Cena brutto 180 810 zł. Termin gwarancji 5 lat. Primbud spółka z o.o. Nisko. Cena brutto 183 270 zł. Zadanie numer 1. Budowa sieci kanalizacji sanitarnej w Wolinie 3000 zł. Zadanie numer 2. Budowa sieci kanalizacji sanitarnej w Nowej Wsi 180 270 zł. Termin gwarancji 5 lat.
Usługowy Zakład Wodkan Gaz Józef Lis. Cena brutto 322 875 zł. Zadanie numer 1. Budowa sieci kanalizacji sanitarnej w Wolinie. Cena brutto 7380 zł. Zadanie numer 2. Budowa sieci kanalizacji sanitarnej w Nowej Wsi 315 495 zł. Termin gwarancji 5 lat. I to są wszystkie oferty. Dziękuję.